11 czerwca 2011 roku, 15:30. Moje duchowe prowadzenie będzie blokowało szatańskie dzieła zniszczenia. Moja umiłowana córko, to był kolejny tydzień prób, gdy moje słowo z jednej strony zostało przyjęte przez tak wielu, a w tym samym czasie inni mu zaprzeczyli jako całkowitemu oszustwu. Czy ci, którzy zaprzeczają mojemu słowu, nie czytali prawdy? Prawdy zawartej w mojej świętej księdze? Księga Apokalipsy została dana wszystkim moim dzieciom, aby pomóc im zrozumieć zamieszanie, które zostanie wywołane na koniec czasów przez rozprzestrzenianie kłamstw stworzonych przez szatana i jego demony. Jeśli nie zrozumiecie prawdy zawartej w Księdze Apokalipsy, to jakże możecie zrozumieć orędzia, które wam dzisiaj przynoszę? Czy myślicie, że odwróciłbym się od was i pozostawił was na łasce szatana i jego diabelskiej armii? Czy nie zdawaliście sobie sprawy, że będę próbował was ostrzec, a potem wam pomóc? Moje wielkie miłosierdzie zniweczy wpływ, jaki szatan ma na moje dzieci. Przychodzę raz jeszcze uratować was z jego szponów. Mój dar ostrzeżenia osłabi terror, który nadal nabierałby rozpędu, gdyby nie miało się ono wydarzyć. Jestem teraz w kontakcie z wami, nie tylko aby przygotować was wszystkich na ten wielki akt mojego miłosierdzia, ale także, by poprowadzić was przez labirynt zniszczenia planowany przez diabelską grupę, której królem jest zły. Mój duchowy wpływ będzie znacząco blokował szatańskie dzieła zniszczenia. Słuchajcie mojego słowa, przestrzegajcie moich wskazań. Prowadźcie i wspierajcie się nawzajem w swojej wierze, a otrzymacie pomoc niezbędną do szybkiego podążania drogą ku obietnicom, które wam złożyłem. Wielu z was, moje drogie dzieci, będzie przerażonych, ale proszę, nie pozwólcie, aby lęk blokował prawdę. Szatan będzie wykorzystywał lęk do powstrzymania was od przyjęcia mojego przesłania miłości. Wiele z tego, co wam teraz mówię, jest dla was bardzo trudne do zrozumienia, ale zrozumiecie to. Gdybym nie przyszedł teraz i nie pokazał wam prawdy, bylibyście zgubieni. Byłby to dla was bardzo trudny okres do przeżycia. Tak jak wcześniej przygotowywałem was przez moich proroków, tak teraz będę przygotowywał was dzisiaj poprzez tego posłańca na czas, kiedy przyjdę powtórnie.
Jest to dar przyniesiony z mojej głębokiej miłości do wszystkich moich dzieci dla poradzenia sobie ze zbliżającym się panowaniem Antychrysta i jego sprzymierzeńca, podstępnego, fałszywego proroka, który wprowadzi w błąd mój Kościół na ziemi. Przestańcie się wzbraniać. Otwórzcie oczy na prawdę. Moje słowo jest dzisiaj dawane, by po prostu przypomnieć wam prawdę mojego nauczania. Moje święte Pismo jest prawdą. Prawda znajduje odzwierciedlenie w moim świętym Piśmie. Jeśli przypominam wam dzisiaj o złożonych obietnicach i o drodze do zbawienia, to jest to tylko powtórzenie mojego świętego słowa. Prawda zawsze pozostanie taka sama. Nigdy nie może być zmieniona lub dostosowana, by pasowała ludzkości. Zawsze pozostanie taka sama. Pozwólcie mi pomóc zrozumieć wam, co się teraz dzieje. Nie kulcie się ze strachu. Kocham was wszystkich i po prostu chcę trzymać wasze ręce dzieci i was chronić. Moim celem jest zapewnić, by każdy z was żył ze mną życiem w nowym raju na ziemi. Wasz zawsze kochający Zbawiciel, Jezus Chrystus.